Siema, z tej strony Pieseleq i witam was w kolejnym odcinku z serii Bośna Craft. Dzisiaj przejdziemy się do fortecy, ale przedtem pokażę coś, co nie pokazałem w tamtym odcinku, bo się skupiłem na budowie tego. Nadróbcie odcinki, jak nie wiecie, co to jest w ogóle, dlaczego to jest takie wielkie. A więc tak, tablica projektów, ulepszenie murów, chcę zrobić ładniejsze mury, równe, ścieżki jakieś na przykład tu dom do tu, tutaj do fontanny, tego typu, żeby ładne ścieżki były doprowadzone do wszystkiego. Wieża Sandstone'a, jeśli oglądaliście shortsy, to tam, nie wiem, no tam po prostu, tam. Mam plany, ale to możliwe, że na jakiegoś live streama, jak znajdzie się czas. Most między górami, nie wiem po co, ale dla ozdoby. Ten mościk oto tutaj. Taki duży mościk, ładny powinien mi wyjść. Tak patrzę. Następne, co my tu mamy? Ulepszenie farm owiec i krów. O, przepraszam. To tak. Jeśli ktoś nie rozumie, o co chodzi, jak ulepszenie, to co ty chcesz tu zrobić? Po tym... O Boże. Dobra. Tu po tym wykopię coś. Pod tym wykopię drugie pomieszczenie. Poczekam, aż to wszystko zarośnie trawą. Tutaj wykopię schodki i tam będą sobie owce mieszkały. Ja będę mógł sobie włazić, one będą albo na dole, albo na górze, obojętnie. Po prostu potrzebuję więcej trawy też, bo jak ich będzie pełno, to pewnie będą dużo trawy zżerały, więc to jest też ważne. I u krów to samo i tu nie będzie jakiegoś przejścia, ale myślę nad zrobieniem takiego tutaj to po prostu szkła pomiędzy tym, żeby można było patrzeć. Coś takiego mniej więcej tu na jakimś odcinku i myślę, że na tym właśnie odcinku zrobimy sobie też ten mościk. Pożyjemy, zobaczymy, jak to mówię. Ja często, ale chyba nie na odcinkach. A więc stwierdzam. Poza odcinkiem, wiem jak to brzmi, a spokojnie nie wykopałem 5 staków diamentów. Poza odcinkiem, dobra, musiałem zrobić cięcie chwilowe. Poza odcinkiem byłem, rozkopałem się w trochę dwie strony. Rozkopałem się w dwie strony. Ta i ta. Tutaj możemy zobaczyć, jak mi to wyszło. Do niczego się praktycznie tam nie dokopałem. W sumie dosłownie do niczego, więc się poddałem. Tu mi trochę lepiej poszło. I natrafiłem na takie... na Crimson? To jest Crimson Forest czy Wooden?
Szybko sprawdźmy, bo jestem głupi. Warped Forest, chyba to się tak mówi. I postanowiłem, że pozwiedzam, bo to mi dało nadzieję, przynajmniej jakikolwiek teren jest. Więc pomyślałem, że sobie pójdę. Pójdę. Spotkam pigliny. Walczyłem tutaj też z Ghastem. No i tak patrzę na ten teren i mówię, dobra, lecimy, bo może nagle będzie lewitująca forteca. To wiecie, że tak, o nie wierzę. Czy ja mogę wyjść z serwera, nie wiem, jakoś go zdespawnić czy coś? Ja nienawidzę tych... Nie określę go złym słowem, ale jak tylko strzeli we mnie kulą, to wyjdę z serwera i nie wrócę. Nie chcę zdechnąć, okej?
W tym czasie, jak uciekam przed Ghastem, chciałem przeprosić tak na szybko za moją małą aktywność w ostatnich dniach. Ostatnich to tak mało powiedziane, 2 miesiące minęły. Postaram się częściej już rzucać. Wiem, że zawsze tak przepraszam, ale no nie wiem, nie mogę inaczej, sorry. Ten film był nagrywany jakieś 2 tygodnie temu i przy okazji też dziękuję bardzo za 200 subów.
Achievement zdobyłem, bo wlazłem tutaj. Więc możemy zacząć lutować całą twierdzę. Nie wiem, co w niej jest. Zabierzmy sobie brudawki, bo czemu by nie. Całe zwiedzanie nam na pewno długo zajmie, więc po prostu lećmy. Już pierwsze blazy, miło. Musimy O ja pierdzielę. To się dobrze nie skończy. Jeszcze bazalt biom. O cholera. O babka. Nie wiem jaka babka, nie wiem co ja mówię. Nie, ej, ile? Serduszka? O, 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 co? To się dobrze nie zaczyna, powiem tyle. Nie wiem po co łuk, nie pytajcie. Dobra, lecimy. Dobra, nie jesteś mi już straszny. Chodź tu, chłopie. O, ale to wielkie jest w sumie. O Jezu, idź sobie. Chodź tu, chodź. Nie, nie chodź. Teraz sobie porozmawiamy. Dogadajmy się. Dziękuję. Into Fire. Tam jest spawner blazów. I tu nic ciekawego chyba nie ma. Tam po prostu jest zalane coś lawą. A tutaj? Tu też nic chyba. Dobra, po prostu zwiedźmy sobie tę stronę. Tu nic nie może być chyba. A nie, tu są jakieś schody. A i to w sumie wielkie jest. To może zaznaczajmy sobie. To ja sobie zwiedzam aktualnie to. I chodźmy, zobaczmy, co tu będzie. Nie, zapomniałem pochodni. Cholera jasna. To mamy dwa spawnery blazów w jednej twierdzy.
Dobra, nie wiem, nie mam pochodni, to ja stąd idę po prostu. No, może później zrobimy jakieś oznaczenia. Kolejki nie, dajcie mi spokój z kolejkami. Tu nic myślę, że nie będzie, będzie prosta ściana. Tak jak myślałem. Okej. To byśmy zabudowali sobie. I idziemy tam prosto do niczego, tak? Nicość. Znaczy mamy tam glowstone. Jeśli ktoś lubi, na przykład ja, to możemy sobie zebrać glowstone'a. Pewnie była jakaś inna, prostsza droga, nie budowanie się 1000 kratek. O, na przykład tutaj. Jak to jest ten mój lasek, a ja się budowałem milion kratek, to mnie to nie obchodzi. I tak będę korzystał z tamtej drogi. Chociaż ryzyko walnięcia przez gaz. Jak on się tu znalazł? Jakim cudem? Śmieciu. Nie, nie no, brzydko mówię bardzo. Nie bierzcie ze mnie przykładu. Kuźwa, gdzie ja jestem w ogóle? Nie wiem, jakim cudem on się tam zrespił, to jest chyba jakiś... To jest mój koszmar chyba. No. Proszę przestać, dobrze? Proszę się... Nie, nie, nie. To co? Ja... Mieczyk. Jest bardzo źle. Pewnie zrobię licznik śmierci, bo to się mi należy. W ogóle zero skrzynek chwilowo. Okej, nie straciłem wiele przedmiotów. Nic, nic na razie. To jest dobry, dobry bilans. Może ja przygotuję tego dirta, bo u mnie to naprawdę nie jest cienko z umieraniem. Często umieram, jak widać. Więc chodźmy sobie teraz tutaj. Miejmy nadzieję, że nic nas nie trzaśnie. Tu idziemy z powrotem, tak. Tak, robimy kompletne koło. Ładne miejsce na miniaturkę, ale twierdzy nie widać. To nie. Okej. Idźmy dalej.
Punkt wyjścia. Oj, ilość cięć w tym materiale będzie nieskończona. Mamy 12 minut, a ja wytnę jakieś pewnie... No jakieś 8 minut z tego zostanie prawdopodobnie. I on jest wysoki. On mnie przynajmniej nie uderzy, dobra. No chodź tu. Dobra. Czy tu są jakiekolwiek skrzynki? Bo tak to ten odcinek... Nie no, idź sobie. Ty też. O nie. Ej, ej, za szybki jesteś? O ty. Nie, nie, to jest ten, propaganda jakaś, nie wiem. Chodź tu. Nie wiem, ja nie chcę robić 15 śmierci w jednym odcinku. Wyjdzie, że jestem debilem, a nie graczem Minecraft. Minecraft. Minecraft to jest wózek, idiota. Chodź tu, chodź tu. Nie, dobra. Ja się tak nie bawię. Co się czaisz? Gdzie jest ten Blaze? Co? Jakim cudem? Gdzie? Ślepy jestem. Tam. Nie gadaj. No co? Ty, ja ślepy jestem chyba. A tu. Chciałem zrobić cięcie. Wylazłem z gry, bo miałem jedno serduszko i się paliłem. Czyli naliczamy sobie już chyba trzecią śmierć w tym odcinku. Super. Nie palę się. Dobra, jednak wyjście z serwera coś dało. Przepraszam, że sobie podjem. Co ja zrobię? O, super. To mi nic kompletnie nie dało. Ja bym stąd uciekał, ja mam gdzieś tego Blaze'a. Dobra, może tędy. Trzeba jakąś skrzynkę obczaić. Mam nadzieję. No nie, to jest kolejny spawn. Ja nie chcę. Spokojnie. Może w złej części szukam. Ej, w tej części nic kompletnie nie ma. Zero skrzynek. Może się moby zdespawniły, jak wyszedłem z serwera. To też jest jakaś opcja. To chyba to jest gówniana... Nie, to chyba gówniana forteca, wiecie? Oj, no to źle natrafiłem. Mamy dwa spawnery blazów. Dwie śmierci na koncie. I zero skrzyń. Super. Fajna forteca chyba trzeba poczekać i trzeba poszukać!
Mi się nie przeszkadza w jedzeniu. Proszę sobie iść. Dobra, speedrun. Nara. No, ej, on się zespałnił dosłownie sekunda po tym, jak stamtąd wyszedłem. Jaka głupia gra. Nie, nie, nie chcę znowu umierać. Panowie, Minecraft, Mojang, weźcie. Nie wiem. Ich jest dużo. Oszczędźcie mnie, jestem małym graczem Minecraft. Jakiś dostałem zawału. Minecraft jest 18+ już od dawna. Do widzenia. Ha, głupi. Dobra, ja tu byłem, tak? Tak, byłem. Nie umiem prosto klocka postawić. No nie zapowiada się to w ogóle dobrze. Tam byliśmy. Tu nic ciekawego już nie będzie. Chyba natrafiliśmy na słabą fortecę. Ale forteca to forteca. Więc wyszedł krótszy odcinek. No jeszcze trzeba wrócić i to bezpiecznie. Nic na pewno nie ma. Nie no, na pewno nie ma skrzynek. Ja... Gdzie jest mój dirt? Ty. Ja dokładnie przeszukaliśmy co... Nie, idź sobie, chłopie. Czego ty szukasz? Szczęścia. Zabij się. Proszę, spal się, dziękuję. A dobra, nieważne, ja od nich już uciekam. No zaraz wszystko spłonie. Pingliny się już respią. Tam blazy, tu nic nie ma. Nie wiem, jakim cudem ta lawa się utrzymuje i mnie właśnie nie spaliła. Dobra. Ej, tu jakieś schody są. Aha, czy będą schody z tej wieży? Nie, czekaj. Nie, o, skąd to są schody? A pewnie prowadzą na zewnątrz i tyle. Dobra. Tak, to tego nie przemyślałem. Proszę mnie przepuścić. Tak, no i zero skrzyń. O, nie, drugie piętro. Długie, długie bardzo. Prowadzi dalej, super, kopmy się. Dobra, chyba trzeba wracać. No, czy ty możesz? Nie. Idź sobie.
Dobra. A co z tobą? A, pałki Blaze'a straciłem. Super. Nie, no, musi tu być akurat lawa. Fajnie. Dobra, czas wracać, bo tu już nic naprawdę ciekawego nie znajdziemy. W sumie to będzie krótkie. Nie mogę nawet zapauzować, ale pewnie materiał ma z 15 minut. Wy zobaczycie max 8? Trzeba, kuźwa, to trzeba jakoś na siłę przedłużyć. Nagrajmy cały powrót do domu, to na pewno tutaj przedłuży nam się trochę. Skąd? Skąd? Proszę się uciszyć. Dziękuję. Naprawdę nic ciekawszego nie znajdziemy na ten moment, więc wkopię się tutaj. Tak. Tak o. To jest to samo pomieszczenie, tak. Dobra. Idźmy na górę. O, co? Nie, nie, przepraszam, ale co ja ci zrobiłem? Nie no, pigliny. Znaczy wigliny, nie pigliny, to są pigmeni. Kiedyś było zombie piglin. Jak cię uderzę, oni mnie nie zaatakują, co nie? Wtedy można jedynie kaput. Kaplica wtedy. Dobra, oni są z innego gatunku jakiegoś. Dobra, weź. Czemu ja nie mam akurat nie mam złota? Zostałem całe złoto w bazie, bo myślę sobie... Nie wiem, jestem debilem, nie? Pomyślałem, że złoto, jak idę do netheru wysranego od jakichś pinglinów, to może się pojawić piglin. Tak, jest dużo nie, pierdzielę. Teraz na ten most to będzie skupisko mobów, które mnie kiedyś pewnie zrzucą podczas drogi. Mam nadzieję, że ten gaz się też zdespawnił. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Ciekawe, ile wyjdzie łącznie. Niedługo te plany będziemy wypełniać. Na przykład takie proste na początku jak to, to, a potem takie ciężkie typu to, to i to. Bo to nam zajmie kilka odcinków, albo jeden duży, albo live. Co wybiorę, to wybiorę. I też ten, tak jak mówiłem, nether sztuczny, będziemy go rozwijać. Typu dodamy tam twierdzę małą, dodamy tam biom, ale na początku muszę to dokończyć w końcu. I jak zdobędziemy Silk Toucha, to myślę, że zrobimy długi odcinek z robienia sztucznego netheru na nowo. Czy ja widziałem piglina? Ty, ziomek.
No, gość mi wlazł na chatę. I to będzie takie większe o wiele. Tu na przykład wydrążymy tunel, tu wydrążymy, zrobimy wszystkie biomy. 5 ich, tak jest 5 biomów, jest sandstone, jest chyba 5 biomów netherowych. Tu mamy jeden, to i będą jeszcze 4. I w struktury typu ta forteca. Raczej bastionu nie będę robił. I to na tyle z tego odcinka. Widzimy się w następnym. Pewnie z robienia ścieżek albo budowania tych farmy krów. Ulepszania oczywiście. No i trzymajcie się i cześć.